Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri, a oto jest kolejny odcinek serii Pokemon Fire Ash. Kochani, jak pamiętacie, w ostatnim odcinku udało nam się zdobyć już czwartą odznakę z... trzecią, przepraszam, co ja gadam.
Co ty, co ty, co ty, co ty, co ty, co ty, co ty?
Trzecią odznakę z regionu Hoenn, a idziemy w stronę czwartej, czyli w stronę połowy jakby całego regionu i całej naszej przygody tutaj. W regionie Hoenn oczywiście, bo przed nami jeszcze jest kilka innych regionów, które sobie z chęcią pozwiedzamy. Ehm, mianowicie, jak pamiętacie, w ostatnim odcinku stałem na takim trochę rozdrożu, nie do końca wiedziałem, w którą stronę iść. Dalej nie wiem, w którą stronę iść, ale myślę, że damy radę, jakoś to rozwiążemy. Na samym początku odcinka zapraszam Was oczywiście do zostawienia łapki w górę, komentarza, jak również zachęcam Was do subskrypcji kanału. Dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią, kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trener Dimitriego, zapraszam też na swojego Instagrama. Tymczasem, kochani, przejdźmy już do naszego team recapu. Moi drodzy, ja się muszę jakoś tak tu ulokować mądrze, bo ostatnimi czasy no nie mam jakoś tak ułożonego kadru, że tak powiem, ani w jednej, ani w drugiej kamerce. Za każdym razem mnie to denerwuje, że ja przy montażu mam potem problem gdzieś tam znaleźć ten złoty środek mm, całego nagrania, że tak powiem. No ale jakoś już to zostawiam. Zostawiam to mojemu montażyście, który się będzie musiał głowić i, i o.
Kurwa, wszystko muszę sam robić! Debile pojebane!
Dobra, na pierwszym miejscu w mojej drużynie jest Gogeta na poziomie dwudziestym drugim z abilitką Shell Armor trzymająca Lucky Egg z atakami Crab Hammer, Bubble Beam, Vice Grip i Protect. Kolejnym Pokemonem jest Agent na poziomie sześćdziesiątym z abilitką Static trzymający Light Ball i z atakami Iron Tail, Thunderbolt, Nuzzle i Quick Attack. Kolejnym Pokemonem jest Max Cox na poziomie dwudziestym czwartym z abilitką, za chwilę się dowiemy, z abilitką Overgrowth trzymający Experience Share i z atakami, za chwilę się dowiemy, i z atakami Giga Drain, Pursuit, Quick Attack i Bullet Seed. I ostatnim Pokemonem jest Stalker na poziomie dwudziestym trzecim z abilitką Guts trzymający nic i zaraz się dowiemy, jakie ma ataki, bo co chwilę mi wyskakuje mm, jakiś komunikat z McAfee. I z atakami takimi jak Wing Attack, Aerial Ace, Focus Energy i Quick Attack. Tak się przedstawia drużyna, moi drodzy, moi mili. I możemy ruszyć w stronę, nie wiem którą. Tu mamy domek, w którym nie wiem, czy byłem. Za chwilę się dowiemy, czy ja w tym domku byłem. Nie byłem, bynajmniej nie pamiętam. You look exhausted. Ojej, jak dobrze, wyleczyła mi Pokemony, a właśnie o tym myślałem, żeby wyleczyć Pokemony, bo to jest... Bo to jest tu kluczowe w tym momencie. Um, Okej. Cyk, trochę przyspieszenia. Tu się udało ominąć. O, czyli poszło sprawnie, tam był tylko jeden przeciwnik praktycznie. Droga numer sto trzynaście. Tu już widzę jakiegoś tam typka. Tu mamy jakiś kamień, ale to nam nic nie daje, ale tu mamy następnego przeciwnika. No dobrze, zmierzmy się z nim. E, prawdopodobnie będą tu Pokemony ziemne. Albo coś w tym stylu. Trapinch, o widzicie? Czyli idealnie dla Gogety, która, zdziwię was, ale nie zawalczyła w walce o ognistą odznakę, nie? W sali ognistej nie zawalczył wodny Pokemon u Asha, tylko zawalczył właśnie trawiasty i to jest najdziwniejsze w tym wszystkim. Znaczy no, jeżeli przypniemy do tego, że to była drużyna Asha i to Ash walczył, to już nic dziwnego w tym nie ma. Absolutnie. Linoon. A może zmienię, żeby się tak trochę wszyscy... No nie no, w sumie Gogeta ma najmniej... Najniższy level, to niech sobie podexpi konkretnie. Headbutt i nas sflinczuje zapewne. A nie, proszę bardzo. I Crabhammer. Prawie. Prawie nam to wyszło. Nie chciałem Crabhammera, kurde, bo to trzeba oszczędzać. Eee, okidoki. Sporo expa i Gogeta z jednym H P, ojojoj. Ojojoj, dobra, to ja się muszę szybko wyleczyć. Już nie będę się cofał tam do tej laski. Wezmę sobie tylko um, coś takiego jak Hyper Potion. Cyk i cyk. No lecz się, pięknie. No i lecimy dalej, moi drodzy. Tu się udało ładnie ominąć. Ripple przestał działać, no ale oczywiście, że chciałbym, żeby się, żeby działał dalej. No tego pana tutaj nie idzie już ominąć, podejrzewam, bo on się nie obraca. Nie obraca się, prawda? Nie obraca się. Nie, bo ja biegam w tę mańkę. On powinien się obrócić. Trudno i darmo. No dobrze, zawalczmy z nim. A, i z tego co wyczytałem, bo w ostatnim odcinku wam mówiłem, że mm, Treecko powinien ewoluować za niedługo. No i tak, ale on ewoluował um, bodajże, jeśli się nie mylę. Za chwilę to jeszcze raz ustalę, żeby na pewno powiedzieć dobrze, żeby no nie tyle co was skłamać, bo tego bym nie chciał, moi drodzy, żeby powiedzieć to sensownie.
Ym, Roxanne, Brawly, Brawly, Watson, Flannery, okej. Ash wygrał za pierwszą próbą i potem dopiero Ash ee, tak, zdobył Torkoala i potem Treecko ewoluował w Growile'a. Już w drodze tak faktycznie do Normana, czyli do mm, Petalburga. O, Petalburg. Piękne miasto. Burg. Burg. Tu jest dużo burgów w Niemczech właśnie. Ja też obok niedaleko mam em, taką, no miasto w sumie, bo to duże miasto, które no też ma tą końcówkę Burg. Nie? I tutaj też jest Petalburg. Dobrze. E, Zigzagoon. To my sobie, sobie może zmienimy. Um, pym, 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 pym. No nie no, Gogeta musi sobie doekspić. Musi, musi zdobyć ten dwudziesty trzeci. Albo i może nawet dwudziesty czwarty poziom, bo to no nie ma żartów. Gogeta mi jest potrzebna. Fakt faktem, no nie ewoluuje mi. No nigdy mi nie w sumie nie ewoluuje. Mm, ale no sam fakt, to jest dosyć dobry wodny Pokemon. Warto go gdzieś tam szkolić i warto gdzieś tam mieć go w zanadrzu wyszkolonego, bo on daje radę, daje radę, ewidentnie. Knock off. Mm. A w sumie się naucz. No nie masz jeszcze od tego staba, fakt faktem. Ale knock off się może przydać. To ma sześćdziesiąt pięć, ma pięćdziesiąt pięć Vice Grip. To jedziemy. No i typu ciemność. Fakt faktem to się też może przydać. dwudziesty piąty dla Max Coxa. Chce się nauczyć agility. No nie, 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 nie uczymy się. I co następne? Zangoose. Zangoose jest dosyć silnym Pokemonem. Tak mi się przynajmniej wydaje. A niech idzie Stalker. Wydaje mi się, że Stalker sobie tutaj poradzi. A też on potrzebuje expa, więc jedziemy Aerial Ace. No, prawie. Sword Dance. U, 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 u. To nie tak miało być, moi drodzy. Ewidentnie nie tak miało być. Um, jedziemy z Wing Attackiem. Może to coś da więcej. No da więcej. Crash Claw po Sword Dance'ie. No, to było do przewidzenia. Gdzieś tam łudziłem się taką odrobiną i, i szczyptą nadziei, że może to przeżyć, ale nie. No niestety. Mm, teraz najważniejsze to jest wyprzedzić tego Zangusa, bo on po tym Sword Dance'ie to on może tutaj mm, mi wiele szkody narobić. Więc okej.
E, who's next? Bo on chyba ma trzy Pokemony? Nie. Albo miał trzy, a ja już straciłem rachubę. <laughs> Maxu, nie, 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 nie. Dobra. Chciałbym teraz wyleczyć, yy, bo ja gdzieś tam powinienem mieć revive, moi drodzy. Mm. Revive to jest tu. Okej. Panie Stalkerze, no fajnie by było, jakbyś się wyleczył. I teraz tak, Hyper Potion. A, no i ogółem chciałem wam powiedzieć, że yy, moje plany co do zeszłego tygodnia, bo to nagrywam w niedzielę, dosłownie ciut przed e, turniejem Myszojeleni. E, moje e, wielkie plany odnośnie... Tam coś jest? Tu są kamienie i możliwe, że w tych kamieniach jest nugget na przykład. Moje szczytne cele i, i, i gdzieś tam szczytne zamiary ku temu, żeby um, mieć cztery odcinki w tygodniu, przynajmniej w, znaczy w tym tygodniu zeszłym trzy odcinki, żeby się pojawiły, no gdzieś tam legły w gruzach, bo no niestety czasu, yy, czasu nie oszukam i już tak wyszło, że mi tego czasu zbrakło na to i, i o, i wyszło jak wyszło, ale w tym tygodniu, a niech będzie ten Super Repel. W tym tygodniu, moi drodzy, postaram się, aby tych odcinków były trzy minimum. A jeśli nie, to może i nawet będą cztery. Dwa będą zawsze w tygodniu na pewno. To jest mus dla mnie i, i gdzieś tam sprawa honorowa, aby w tygodniu pojawiały się przynajmniej dwa odcinki. Jeden z Fire Ashy i jeden z Insurgentsów. To jest mur beton. A to, co mi się uda gdzieś tam ponad to, czyli tam jeszcze dodatkowe dwa, to już by było w ogóle cudownie, nie? Bo chciałem wrócić naprawdę do tego poniedziałek, środa, piątek i sobota. W te dni, żeby się pojawiały odcinki dla Was. Z live'ami będzie trochę ciężej póki co, bo z live'ami jaki jest problem? Taki jest problem, że um, teraz w tym tygodniu zeszłym, to jak miałem niby na rano i by pasował... Czemu ja z tobą walczę w ogóle, dziewczyno? Lady Grace, Medicham. Um, jak ja miałem na przykład na, na rano i mogłem popołudniami zrobić stream. Uhuhu, ten Medicham mi tutaj Gogetę powalił. No dobra, to jedziemy ze Stalkerem w takim razie. Bo się nie mogę przez dziada wysłowić. Um, W tym tygodniu zeszłym mógłbym zrobić dla was tego streama, ale no nawet nie miałem kiedy. Ice Punch. Nawet nie miałem kiedy, bo cały tydzień pracowałem praktycznie od godziny szóstej rana do godziny szóstej wieczorem. I przychodziłem, chciałem przede wszystkim, no oprócz tego, żeby się ogarnąć, to jest jedno, a przede wszystkim nagrać dla was odcinki gdzieś tam już i je montować. Ten montaż mi też dużo zajął i też nie, niekiedy takie gdzieś tam sytuacje losowe, że z tym czasem mi tak wychodziło, jak wychodziło. Miałem też wiele innych zajęć, między innymi przygotowywanie się do naszej ligi serwerowej siódmego sezonu, nie Hentai Loli. Ogólnie zapraszam Was już na sezon ósmy, który no, za jakiś czas zapewne się pojawi u nas na serwerze. Także warto już być, żeby gdzieś tam nie przegapić informacji na temat nowego sezonu. I w tym sezonie ja biorę udział, bo zostałem namówiony. Czemu mi Max Coxa powalił? Ej, co to za Medicham jakiś chory? Mm. I ja też biorę w nim udział i musiałem, kochani, stworzyć team. A team dosyć niewyjątkowy, bo no, na każdy tydzień jest jakaś um, inna zasada tworzenia teamu, moi drodzy. I w tym tygodniu na przykład była taka zasada, że trzeba było wymyśleć team z sześciu Pokemonów. A oczywiście wszystkie Pokemony miały swój tier. Z każdego tieru można było wziąć tylko jednego Pokemona. I co więcej, każdy z twoich wybranych Pokemonów musiał mieć inną liczbę liter w swoim, w swojej nazwie, nie? Więc no, było wyzwanie, żeby wy, wybrać jakąś drużynę taką w miarę ogarniętą. Um, ja i tak jestem z doskoku, ja to sami wiecie, moi drodzy, że ja się nie nadaję na takie, na takie rzeczy, ale stwierdziłem, że czemu nie? Dlaczego miałbym nie skorzystać z takiej okazji, gdzie um, no było wolne miejsce i chłopaki też y, potrzebowali kogoś chętnego. Więc się zgodziłem. Mam nadzieję, że przede wszystkim no, nie zawiodę z czasem, że się będę wywiązywał, bo już reszta mi nie, nie, o resztę mi nie chodzi, bo mi nie chodzi o, jakoś wyjątkowo o, o, o zwycięstwa i o gloryfikaty e, odnośnie tej ligi, ale przede wszystkim, żeby chłopaków nie zawieść, żeby dowieść zawsze team, nie, nie, gdzieś tam nie opóźniać tego, nie być balastem dla tej ligi. To gdzieś tam jest dla mnie najbardziej kluczowe, a reszta niech się dzieje co tam, co chce. Mm, I can pass on a Dragon Ascent to you. Okej. Okay. Żaden Pokemon się nie może tego nauczyć, ale no dość ciekawe. Nie, nie zamierzam na razie Max Repela, bo jestem w mieście i mi to za bardzo nie jest potrzebne. Dobrze, moi drodzy, <clears throat> bo my jesteśmy w Fallarbor Town i pytanie, czy tutaj To chyba nie jest to miejsce jeszcze. Tu mamy w ogóle zespół R. O, widzicie. Chciałem wejść tak sobie po prostu, bo to było chyba jedyne miejsce, które nie zwiedziłem w tym mieście i pojawi, pojawił się zespół R. Jesse, what do you mean I lost the contest? Uh, didn't you see how marvelous my Pokemon were? Mm, I say we just steal the ribbon. Okej. Co tu się odwala? The twerp at uh, a time like this. I guess we get our ribbon and some Pokemon. Wobbuffet. No dobra. Co tu się odwala? No dobra, czyli mamy walkę. Dobrze, że wyleczyłem Pokemony. Cztery Pokemony. Seviper. No dobrze, panie Seviperze. W takim razie ym, to jest ogółem dobry trening z nimi. Zawsze zresztą jest z nimi dobry trening. Bubble Beam średnio zadziałał, więc jedziemy z Protectem. E, z Protectem, co ja gadam, z Crabhammerem. I to już zadziałało dużo, dużo bardziej i dużo, dużo lepiej. Brawo Gogeta. Okej, who's next? Cacnea, no to tutaj no niestety musimy zmienić, bo Gogeta mm, fakt faktem, no ma pod, już ma, czy nie ma ziemnego podtypu? Chyba właśnie ma Cacnea ziemny podtyp, czy nie ma? Ej, ja muszę to sprawdzić, żebym teraz tutaj na wizji y, farmazonów nie plótł, bo to jest sprawa honorowa w tym momencie, moi drodzy. Yy, kak... Nie, no jest Pure Grass, okej. A co mi się obździło, że ma ziemny typ? Dobra, jak jest Pure Grass, to okej. To w ogóle nawet nie, nie, nie było opcji, żeby wystawiać Gogety. I Dustox. No i teoretycznie Stalker powinien tu zostać na Dustoxa, bo to jest yy, chyba najlepsza opcja. Bo jest robaczo trujący Dustox. Nie jest latający, tylko jest trujący. Latający jest Beautifly. To jest wtedy robaczo latający, a tutaj jest robaczo trujący Dustox. No dobrze. Ja pamiętam, teraz mi się w ogóle tak przypomniało zasadniczo, jak mm, grałem jeszcze, a jeszcze w ogóle, to były czasy poprzedniego kanału i grałem wtedy w Omega Ruby i każdego Pokemona przedstawiałem i mówiłem, na którym levelu ewoluuje i w ogóle to dzisiaj sobie no, tego już nie wyobrażam, bo wydaje mi się, że ja wtedy, wtedy no, byłem młody, zacznijmy od tego. A po drugie, Mm, wydawało mi się, że to chyba taki będzie mm, no takie wow, że no coś tam wiem, nie? No, wydaje mi się, że czasami warto być lepiej nawet, warto być sobą i w tym dzisiejszym świecie, gdzie mm, e, wszyscy wszystko wiedzą lepiej, gdzieś tam albo udają kogoś, kim nie są przede wszystkim i udają jakiś tam nie wiadomo jakich. Mm, warto czasami nawet e, przyznać się do błędu albo powiedzieć, że się czegoś nie wie przede wszystkim, bo to nie jest nic złego nie wiedzieć. Yy, Gorzej jest e, wiedzieć, że się nie wie, a tego nie powiedzieć. O, może w tym sensie. I udawać. Coś ty chcesz mnie nauczyć, ale i tak moje Pokemony się tego nie uczą. Dobrze. Wychodzimy stąd. I musimy się udać do Lavaridge Town. Tak się chyba nazywa to miejsce, gdzie będzie na nas czekać już Flannery. Ale to możliwe, że w następnym odcinku. Bo w dzisiejszym już chyba nie zdążymy, moi drodzy. Tak na to się rozchodzi, że chyba nie zdążymy. A czy ty mnie w ogóle tu przepuścisz? I hear there is a mysterious place called the Mirage Kingdom somewhere in Route one hundred eleven. I wish I had time to go visit it. No dobrze, no ja też chciałbym tam się udać, tylko gdzie jest droga numer sto jedenaście? To jest droga numer sto trzynaście. Ha. Ja tych typków pomijałem tylko po to, żeby teraz z, z nimi znowu zawalczyć. No dobra, z tym jednym zawalczę, bo nie mam wyjścia, jak się chce udać na drogę numer sto jedenaście. Tylko pytanie, którędy mnie puszczą? Z której strony będę mógł iść? Czy... Gdzie jest ta droga numer sto jedenaście przede wszystkim? Wydaje mi się, że to jest ta droga, gdzie nas tam blokował ten dziadek z Heracrossem. Że to możliwe, że to jest tam. Fajnie by było, gdyby to było tam. Się fajnie, fajnie i nie fajnie, ale fajnie by było, bo by się okazało, że dobrze myślę i dobrze gdzieś tam kojarzę topografię regionu Hoenn. Aczkolwiek no, to jest to, że tutaj się to trochę różni. Moi drodzy. To jest tak, jak to pi razy drzwi wyglądało w anime. A jak wiemy, w anime pewne rzeczy wyglądały inaczej niż w rzeczywistości w grze. E, więc no, trzeba się też z tym liczyć. Dobrze, to ta Nincada niech powróci z powrotem, a my ją tu ogarniemy Wing Attackiem. I to by było, moi drodzy, na tyle, jeśli chodzi ten, o ten odcinek, prawdopodobnie.
Yy, chyba że ma jeszcze Shedinja. No dobrze. Wszystkie trzy. Okej. Najważniejsze, że Shedinja padła. O. Okidoki, moi drodzy. No, Stalker już może ewoluować, fajnie. Ale Stalker to jeszcze daleka też droga. E, ty, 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 ty. To ja mam gdzieś tu Max Repel, bo tym razem to już się ten Max Repel przyda. Mm. Jakoś tak muszę uważać, żeby się znowu nie pona, nie ponadziewać na niepowołane walki. Przynajmniej na te, na które nie chciałbym. Z tobą to walczyłem akurat. Dobrze, to może jeszcze się nawet uda. Tu jest droga numer sto jedenaście, czyli gdzieś w pobliżu drogi numer sto jedenaście jest jakieś miracle miejsce. Pytanie, jakie to jest to miracle miejsce? Eee, a może tu? A może nie tu? A może tu? Ripple przed... No dobra, no niech tak sobie... Nie, to już jest droga numer sto dwanaście. Czyli nie tu. Ha. To jest teraz pytanie. Ja to muszę ustalić, moi drodzy. Gdzie ja to muszę iść, jeśli chodzi o to miejsce. Jestem na drodze numer sto dwanaście, sto jedenaście, sto jedenaście, a to gdzieś niby w pobliżu jest. Drogi numer sto jedenaście jest jakiś miracle coś tam. Dobrze, kochani, to tu zakończmy ten odcinek. Tu zaczęliśmy, to tu skończymy. Ehm, kochani, dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Dziękuję Wam za wszelkie komentarze, subskrypcje, oceny i oczywiście jeśli podobał Wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, jak również zachęcam Was do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trenerzy Dimitriego. Zapraszam też na swojego Instagrama. Tymczasem, kochani, ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Na razie i cześć. Każdy musi wiedzieć, czy posłuchać, co mu w sercu gra. Chcę walczyć do białego dnia i wygrać wszystko, co się da. Wiem, że radę dam, sen zwycięstwa.